W sumie to nie wiem, czy będę wrzucać to na YouTube. Bo się zastanawiam nad tym, chociaż w sumie fajnie by było mieć. Małpa krwiożercza. O, ulubiona lokacja, czekajcie. Z Tyry pięć. Tu mam mieszane uczucia, w sensie, bo ja lubię dwie lokacje. Ale to niech będzie ta. Potem wam powiem jaka. <laughs> Ale małpka. Ale małpka! To coś było jeszcze niebezpiecznego? Chyba nie. Oprócz małp. Niebezpieczne małpy. Widzicie? Znowu zabrała apteczkę skubana. Oj tam, precel, nie znasz się. Jak zagrasz w Tyry trzy, to pogadamy. No. Czy tu była jakaś dźwignia? Nie. Już mi się myli wszystko, ale dobra, nieważne. Już nie wspominając, że na tych teksturach ciężko mi dostrzec w ogóle cokolwiek czasami. <laughs> Oh yeah. Dobra, możemy użyć naszych super kluczy. Ale te dziurki nadal wyglądają słabo, moim zdaniem. W sensie, no widać, że tekstury są poprawione i jakby e, trochę lepiej um, widać, że to jest powiedzmy jakaś dziurka, ale moim zdaniem sami twórcy Tomb Raidera zrobili te dziurki beznadziejne. <laughs> Bo to nie, nie do końca wygląda jak dziurka na klucz. <laughs> Pyrrhusowym zwycięstwem, tak. <laughs> A najbardziej mnie wkurzały na przykład w Tomb Raider cztery. E, wiem, że to dziwne, ale najbardziej mnie wkurzały nietoperze. <laughs> Bo one są jakoś tak zaprogramowane tam, że zawsze mnie zachodziły z takiej strony, z której Lara nie mogła po prostu wycelować w nie. I z jednym nietoperzem męczy-, męczyłam się zazwyczaj pięć lat po prostu. O, to jest ładna scenka. I w ogóle strasznie ładnie to wygląda, no teksturowo, ale to wiadomo. Kolejne małpy do mordowania! Oh yeah!
O, Rosja. No właśnie mi też się podobała Rosja najbardziej, chociaż ja zazwyczaj nie lubię takich... O, widać blok, bo jest ciemniejszy. <laughs> um, chociaż ja nie lubię zazwyczaj y, takich poziomów w Tomb Raiderze związanych z bazą jakąś. Ale akurat Rosja w Tyry pięć mi się podobała. Ej, tu nic nie było? Ale lipa. <laughs> Tak, o Boże. Ja uwielbiam Rzym z T R pięć. No i właśnie Rzym też lubię, dlatego było mi ciężko się zdecydować, bo z tej strony może było. Ej, no mi się wydawało, że tu był jakiś blok i za nim coś było. Nie wiem. Czy ja już jestem jakaś ślepa, czy... Czy to nie było tu? Och! Och, Laro! Ojej, czekajcie, jest nowa ankieta. Ulubiona lokacja z Tyry trzy. O, to nie, nie będę miała problemu. No, ale właśnie Rzym z T R pięć też mi się całkiem podobał i wizualnie na przykład Nowy Jork też mi się podobał z T R pięć. Tylko że, mm, no tylko, że te poziomy tam były takie zabugowane i w ogóle i to strasznie się grało, ale jakby wizualnie te poziomy mi się strasznie podobały. Fajne były. Jezus! Ale fuks! Boże, wiedziałam, że te kulki są, ale nie chciały mi klawisze ten tyrknąć. Boże. Masakra. Tu coś było chyba do zebrania. No, było jakaś apteczka chyba. Nie? O kurde, coś mi się pomyliło, no nieważne. E, dobra, tutaj był niedobry ogień.
Który mnie podpalił na challenge'u. Było mi smutno. O, to teraz zobaczymy, jak się zabija Shivę z <laughs> rakietnicy. O nie, się zasłoniła. O, rozpadła się jak uroczo. <laughs> Byle nie Londyn. <laughs> Wszystko co najlepsze to zbugowane. No, coś w tym jest. Hmm. Tam coś było w wodzie, ale już mi się trochę nie chce zbierać. Już sobie darujemy niektóre znajdźki chyba. Albo i nie, bo wlazłam tutaj zamiast na tą drugą <laughs> kolumnę. No, ale zawsze mnie przeraża, że są osoby, które lubią Londyn. <laughs> I w sumie znałam parę osób, które lubiły Londyn. Mm. Tak jeszcze oprócz was, jako moich pioneczek. No i nie odsłoni się Shiva. No, to prawda, Ropistin. <laughs> Nevada, jej! No, bardzo lubię Nevadę. Nevada jest chyba moim ulubionym terenem, chociaż znowu wojskowa baza i znowu jakby niekoniecznie Tomb Raiderowe klimaty. Nie wiem, co ja z tym mam, ale akurat nie wiem, te poziomy były fajne. Nie lubię, nie przepadam za dżunglą, bo dżung- w dżungli się zawsze gubię. Mm. To znaczy gubiłam w sumie, bo teraz, teraz to już się nie gubię w Tomb Raider trzy za bardzo. O, i tu mi się zawsze bagowały te miecze i one były zawsze czarne u mnie, albo takie półczarne. Teraz są super ładnie złote.
No.
Scimitar.
No.
No kurde. No, wsadzaj. No, Antarktydę też lubię trochę. I Tinosa pod względem Tomb Raiderowym, aczkolwiek ciężkie poziomy, jak nie wiem. Um, I lubię... Co jeszcze lubiłam? Pacyfik. O, Pacyfik był fajny. Chociaż tam też trochę dżungli było, ale jakby sam w sobie wizualnie fajny. Hmm. Znaczy niby tak, Bartek, chodzi mi o takie klimaty bardziej grobowcowe, nie takie jak, yy, nie wiem, że zwiedzamy jakieś ruiny, grobowce, jakieś takie, wiesz, a, a industrialne klimaty, no to tak trochę mało mi się kojarzą z grobowcami. Chociaż no w sumie w Londynie też chyba jakieś tam grobowce były i tak dalej, ale jakoś tak, nie wiem. Mimo wszystko mi najmniej pasowało. Dobra, gdzie my idziemy?
Gdzie jest koniec tego poziomu? To tutaj była znajdźka. Mi się pomyliło z tamtym. Where is koniec tego poziomu? <laughs> Zawsze wybiera niewłaściwy miecz. No, to prawda. <laughs> Uuu, jak tu zielono. Więcej słoników. To też będzie Shiva, nie? O, tu są ci panowie z wyciętymi sercami. Uuu, krew! A masz! Hmm, przyjrzyjmy się tym panom. Oni są najmniej zremasterowani <laughs> chyba. Ale dziurkę ma jakąś. I krewka mu poleciała. O, ten jest w ogóle tak przecięty w połowie. To nie wiedziałam, że oni tak mają. No, krewka zremasterowana. <laughs> To prawda. Um, dobra, musimy zdobyć jeszcze... O Boże, nienawidzę tego y, fragmentu z tymi dźwigniami. Że ja tu zawsze umierałam w ogóle. Nigdy nie wiem, jak tu wycelować właśnie. I umarłam. Jakie bitchy to stoję, no ojej, to już nawet nie pamiętam. Seba, dawno nie grałam w Anniversary. <laughs> No. Dobrze. No, nawet za drugim razem nie jest źle. A mnie bramka posunęła bezczelnie. Do tego serca, tak. I odgłos wiertary, jak się wrzyna w Larę. No właśnie, masakra. Zawsze mnie to przerażało, jak grałam w Tomb Raider trzy jako dziecko, że te wszystkie dźwięki zabijania Lary były tak kosmicznie przerażające, że po prostu To była jedna z tych rzeczy, które były super przerażające w Tomb Raiderze w starych czasach. Dobra. Wow, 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 wow. Nie tak szybko. Nie tak szybko, dziewczyno. No ale... Aha, wciskam nie ten przycisk. <laughs> No ale... Nie wiem, czemu ręka leci mi do sprintu, nie? No przecież jestem w wodzie. Co mi sprint da w wodzie? Dobra, zabieraj klucz i wynosimy się z tego poziomu. No, Torgus już kilka razy było ono, chociaż yy, yy, trochę to nielogiczne, bo nie powinno być widać chyba odbicia wody na dole, ale wygląda ładnie. No właśnie, Seba. Kiedyś nie było Peggy i w ogóle, nie? U, ale ładnie te ozdoby tutaj wyglądają wokół kluczy, te tekstury. Takie jakieś... W ogóle te, te tekstury wyglądają tak samo, te kluczy. No ale w oryginale też tak było w sumie. Jej! <laughs> No właśnie, co z ciebie wyrosło, Seba? Jak głośno. Pierwszy raz grałam w Uncharted dwa i wpadłem do pułapki z kolcami w Nepalu. Ten przeraźliwy krzyk Chloe, o mój Boże, Nathan, zrób coś, ten dźwięk miażdżonych kości. <laughs> No, masakra. Tamte dźwięki też były przerażające. Jezu, jak ta woda laguje w ogóle.
Jej, cztery na cztery sekrety. Lucky Lara is lucky, tak! <laughs> Dobra, um, wiecie co, ja bym pograła jeszcze. <laughs> E, natomiast y, mam propozycję. Czy ja mam dalej bazukę? No mam. E, ja mam propozycję, żebyśmy może olali sekrety w tym poziomie, bo to jest River of Ganges. Wow, teraz mamy takie zachmurzone niebo trochę. Um, River of Ganges i wydaje mi się... Ja ogólnie pamiętam, gdzie te sekrety są, tylko tutaj się jakby jeździ tą trudniejszą trasą chyba i w ogóle... Wow, w ogóle widzicie, co z wodą się dzieje tam? E, te tekstury chyba są trochę niedopracowane jednak. Um, no bo te sekrety w sumie nie są nam potrzebne <laughs> do niczego. E, skoro gramy na kodach, to może byśmy to olali i po prostu przeszli do końca poziomu. Wow, w ogóle jak quad wygląda. Ej, quad z oryginału bardziej mi się podobał. W sensie był taki bardziej zielony, bardziej jasny zielony. <laughs> Dobrze, Bartek. <laughs> Jak się jedzie trasą bez sekretów. Dobra, tylko musicie mi przypomnieć, która to była trasa, bo ja nie pamiętam, w którą stronę się jechało, czy w lewo, czy w prawo. <laughs> Targus, idź spać. <laughs> Erik Stek w ogóle ma podpisane. Ja nie wiedziałam, że on jest podpisany. Co on ma z przodu? Co to jest? Ducati? Czy on ma napisane Ducati? Czy tak było w oryginale? <laughs> Na pewno w dół. <laughs> Dobrze. Aha, to ja bym sobie, czekajcie, zrobimy, zrobiłam sobie tu cięcie.